Strzemiona to taka niewielka rzecz, która umożliwiła armii Dżingis-Chana podbicie niemalże całego świata. A czy wiesz, jakie pierwsze odkrycie pozwoliło starożytnym Rzymianom wybudować pierwsze miasto dla miliona ludzi? Był to łuk, ale nie taki do strzelania, no bo to nie jest kanał o broni, tylko o architekturze. Łuk był stosowany od bardzo dawna w wielu starożytnych cywilizacjach, ale na początku był stosowany tylko w takich podziemnych budowlach, na przykład jak rynsztoki. Prawdziwą popularność łuk zdobył w czasach gotyku, ale nieco stracił na prestiżu w klasycyzmie. Najmocniejszą formą łuku jest łuk tak zwany paraboliczny. Formę tę bardzo często w swoich projektach wykorzystywał Antoni Gaudi. Antoni wyśmiewał przypory i nazywał je architektonicznymi kulami. W dzisiejszych czasach łuki nie są już wykorzystywane jako rozwiązania konstrukcyjne, bo zostały wyparte przez stal i żelbet. Inną kwestią jest fakt, że łuk nie wydaje się formą zbyt nowoczesną. Jest dziadowski. Dla Louisa Kahna nie było to jednak tak bardzo przestarzałe rozwiązanie. Właśnie dlatego możemy zobaczyć w jego pracach cienkie żelbetowe wsporniki przeciwdziałające sile rozporowej. Odwróconych łuków użył na przykład w swoich projektach w Indiach i Bangladeszu. Plakaty inspirowane jego twórczością możesz znaleźć w naszym sklepie, link w opisie. Czy to wszystko o Louisie Kahnie? Nie. Nagramy o nim jeszcze oddzielny odcinek, na który już teraz zapraszamy.